Witam was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Przeglądam sobie, co by tutaj nagrać i trafiłem na Extreme Try Not to Laugh Challenge. No ciekawe, zobaczymy, czy rzeczywiście jest taki extreme, czy podołamy. Mam nadzieję, że podołamy. Dzisiaj naprawdę tryharduję. Spróbuję się nie zaśmiać. Wy też spróbujcie, napiszcie w komentarzu, ile razy wy się zaśmialiście. Ja dzisiaj jestem pewny tego, że zaśmieję się 0 razy. Zapytałbym jakiegoś widza, co tam u niego słychać. Halo?
Siema.
Jak tam, chłopie?
Zajebiście.
Ty nie w szkole?
Ja w domu gram na Xboxie.
A w co sobie pykasz?
Teraz będę grał w FIFA, tylko aktualizację. Czy tam coś tata mi robi.
A to widzę, że ty za Jagiellonią.
No.
A grasz w piłę?
Od prawie 4 lat.
Jak ci idzie?
Dobrze nawet.
Generalnie nagrywam odcinek. Chcesz być na odcinku, czy tak średnio?
C.
Dobra, a chciałbyś kogoś pozdrowić, powiedz mi.
Nikogo.
Nikogo? Ej, no pozdrów kogoś, proszę, pozdrów kogoś. Na pewno ktoś jest, kto chciałby dostać od ciebie pozdrowienia.
Rembola.
No to nawet go zaraz pozdrowię.
Nawet subskrybuję kanały wasze.
O, no to bardzo mi milutko. Serduszko dla ciebie przesyłam. Może zadam ci jakieś bezsensowne pytanie, co ty na to?
Może być.
Jak zanudzić nudę?
Siedział to wszystko.
No. I to wszystko?
No.
Ale musisz tą nudę bardziej zanudzić, czyli siedząc jeszcze musisz się bardziej znudzić.
To pójść spać i nie wstawać.
No to też jest jakieś rozwiązanie. Powiem ci, że wybrnąłeś elegancko z tego pytanka. Ja lecę, byczku, nagrywać, spróbuj się nie zaśmiać, bo podobno jakiś ekstrem jest, nie wiem, czy podołam, czy nie podołam.
Dobra.
Miłego dzionka życzę.
Przyjemnie.
Pogadaliśmy sobie z widzem. Jeszcze raz pozdrawiam. Piłkarz, ja też kiedyś grałem w piłkę. Także no, tutaj byśmy mogli gadać i gadać przez 20 minut. A dzisiaj się nie śmieję.
<laughs> Did you get scared? Be honest, be honest.
Mhm, okej. Gratulacje. Ej, nie zaśmiałem, no nie wiem, to musicie w komentarzu, czy się zaśmiałem, czy nie. Jakby ten filmik, co był tutaj, ciągnął się dalej, to bym się zaśmiał, naprawdę. W ogóle jaką mordę miał. To jest tak, jak się budzisz i zupełnie nie wiesz, co się dzieje. Ale kochany widzu, zostaw tutaj z 4000 łapeczek w górę, bo trzeba pokazać po prostu siłę. Jakie dziwne schody. O nie wiem, co będzie. No najgorzej.
You're about to witness an attack from the rarely filmed diaper shark. Viewer discretion is.
Pampers!
اخوان، اقسم بالله لا تبحيره يا سلام.
O, <laughs> ej! Przepraszam, to było w ramach... Dobra, zaśmiałem się, nieważne, się tłumaczę. Minuta 23 filmu, brawo.
Some mixed reaction from students just ahead. We're not live.
Oh man! Kurde, ale bogoc. No nie! Ej, no to było dobre. Na pewno było dużo takich sytuacji.
Ziomek po wypłacie dzwoni do swojego ziomka. No to co dzisiaj? Lecimy mocno, kurde, nie odpuszczamy.
Mu ktoś. No i unlucky situation.
Granny, what are you doing?
I'm having a cookie.
<laughs> Granny, those cookies aren't for you.
What do you mean? They're for everybody. You bought them only for you?
Granny, they're dog treats.
No! No!
O nie! Najgorzej. Ale dostał! Ojo! Jaka wie ty! Gdzie to takie mają? To jest większe od jej głowy, to opakowanie. Ej, niesamowite, gdzie to takie robią?
Their mascot is a clown, after all.
Ew. I asked for Sprite and they gave me clown juice.
Okej. O! On in New York City. <laughs> I se będzie stał, nie? I co tam? Postoję sobie. <laughs> Ej, jaki movement w ogóle, nie? <laughs> Też się wzruszyłem. I znowu się popłakałem. Przepraszam, nie chciałem.
Telling you, if it seems too good to be true, it probably is. Stay safe out there.
Aha. <laughs> No nie śmiej się, Patryk!
Well, can you name me 5 countries beginning with the letter M?
Moscow.
Moscow.
Mars.
Mars.
Malaysia.
Malaysia, perfect.
Madrid.
Madrid, perfect. And one more.
Mercury.
Mercury, that's so good. Are your students pretty smart?
Yeah.
Niuniu. Chupapi.
No nie, nie mogę się nie śmiać. O nie!
But my current favourite snack is just these mini little cucumbers and
Mini little cucumbers. Mini little cucumbers, ah!
Mhm, właśnie tak. Wróci od razu. Wróci. O, jaki biedny ty. Nie. Oho. Ej, to widziałem, o nie. <laughs> Ej, coś pięknego, naprawdę. Pewnie tak będzie. Chłop przewidział przyszłość.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Fortnite Battle Pass at McDonald's.
Battle Pass.
The what?
Fortnite Battle Pass.
Nie.
Get the Fortnite Battle Pass?
Nie. Ja się miałem nie śmiać, przypominam.
It doesn't only affect the music, also
O najgorzej, nie!
One night, one drink.
Oho, no i co teraz?
It only takes
I co teraz, kolego?
So please, be careful and
<laughs> I zostanie tak z butelką, nie?
You would feel.
O, no i z głowy robota. Mhm. O, chiquita.
Why do ball kids watch tennis like this?
Wiem, chowają się, żeby nie dostać. Bo jakby dostali taką piłą, która ma ponad 100 km na godzinę, no to kurde wiesz. A to jest bezpieczna pozycja. A, nawet te dźwięki pasują. Nic nie mówiłem. Co to jest?
Slider, and he'll be famous on the internet.
A, okej, dobra, dobra. Nie wiedziałem, że to klapek. Co on gra? O nie! I zarąbista gra w ogóle.
طب انزل انزل يا ابني، روح تحت انزل.
Oho!
روح تحت انقز انقز.
Nie! Co tu się stało? Gość to wykończył jak Van Persie. Za dobrych czasów.
انقز.
<laughs> O. Oho, oho, oho. I?
But you're about to see how weird they are in other ways.
Ty, kiedy kupisz pieska z Allegro, nie? Ej, w ogóle zarąbiste. Chciałbym mieć takiego pieska. Chyba wiem, gdzie muszę po prostu szukać takich okazji. Przede wszystkim AliExpress, Allegro. Ja się już chyba z 14 razy zaśmiałem. To się nie liczy. Nagrywam jeszcze raz. Nieważne. Śmiech to zdrowie. Biedny. Jako... <laughs> O nie. Ej, jakby mi to dzień zrobił, jakbym ja coś takiego w realu spotkał, nie? Chyba trzeba zostać listonoszem.
I know this dork is goofing off in this clip, but I'm going to say he's not onto something here.
Aha. A jaki uśmiechnięty dzień dobry, ojej. <laughs> Na zimnym, kiedy nie możesz odpalić samochodu.
Ja bym miał takiego ziomka, przecież to content miodzio. Przez 20 minut na odcinku by tak siedział i
عمودي ماله عمودي.
Oho.
عمودي.
Kichnąć mi się chce. Aha. No nie śmiej się, Patryk, to nie jest śmieszne. Oho.
Tough time never lasts. Only tough people last.
Okej. Taki jak ja, widzę. Co jest?
But can't afford a plane ticket? This is your solution.
Co to jest? A. Koledzy z fachu widzę. Jaki śmiech dziwny. O nie. Ej, stary dobry, stary w formie. O nie mogę. Ej, mistrzostwo świata. Ja dzisiaj jestem pewny tego, że zaśmieję się 0 razy. Przekminione B.
This clip shows that nothing is off limit when it comes to sharing between buds.
Oho.
Spit it straight up, straight up, straight up.
Rzuci cegłą do niego. Już myślałem. <laughs> No nie. O nie. O nie! Gość tak przegrał życie w tym momencie, że to jest niesamowite. Chyba gorzej się nie dało. Jeszcze najgorsze by było to, jakby spadł stamtąd, chociaż bardzo dobrze się tak nie stało.
Let me roll up my sleeves.
Ojej, ładnie! Ej, jeden wykręci na bokserze, to no też trzeba, kurde, dobry być.
Excuse me, did you just look at my boobs?
O nie!
No.
I popatrzył, no nie! No ale skorzystał z sytuacji, piękna sprawa. Kończymy ten odcinek. Ja już po prostu się i tak skompromitowałem, bo się zaśmiałem was 20 razy. Ja dzisiaj jestem pewny tego, że zaśmieję się 0 razy. Także fajnie, Patryk, poszło ci najgorzej ze wszystkich odcinków, spróbuj się nie zaśmiać, ale ja na początku odcinka naprawdę myślałem, że się nie zaśmieje nic. No ale wystarczył jeden filmik, który poprawił mi dzień, no i resztę poszło. I dzień jak co dzień. Cały czas z bananem na mordzie resztę będę chodził. Do końca mojego przepięknego dnia. Ty, kochany widzu, napisz, ile razy ty się zaśmiałeś, bo te filmiki naprawdę były extreme, tak jak sam tytuł wskazuje. Ja się będę z wami żegnał, wbijajcie na Instagrama, trzymajcie się i na razie.